Witam na kanale Kwasogranie. Rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Franek Golec za sterami Stali Mielec. Ostatnie dwa mecze nie były dla nas udane. Przegrana z Pogonią Szczecin, przegrana z Wisłą Kraków. Czeka nas mecz z Górnikiem Łęczna. Coś niedobrze w ten sezon weszli piłkarze z Mielca i oddali prowadzenie. Druga pozycja, myśleliśmy o mistrzostwie, a ogólnie to na początku myśleliśmy o środku tabeli, ale potem wiadomo, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc ruszamy na to spotkanie. Nie sprowadziłbym brata Maka do nas, właśnie, który gra w Łęcznej, ale to są jeszcze jest czas na takie decyzje, na pewno decyzje kadrowe i wzmocnienia na pewno w przyszłym sezonie dopiero, gdy uda nam się dociągnąć tą karierę do mistrzostwa, to na pewno Franek Golec zostanie w tym zespole i będziemy na pewno przebudowywać jeszcze zespół, no, wtedy już mistrza Polski. Tomasiewicz próbował właśnie wygrać pojedynek z Makiem, nie udaje się ta próba, Serrano na środku, dobre podanie, tutaj Boksal rządzi i w ekipie Bristol Rovers, i w ekipie Stali Mielec. Manu, świetne dośrodkowanie, tutaj Gostomski wygrał pojedynek z Makiem. Do boku. Haj, Lokillo. To jest też bardzo ciekawy zawodnik, Drewniak. Lokillo z Drewniakiem wymieniają podania przy boku. Boksal. Próbują teraz piłkarze Stali Mielec próbowali odebrać futbolówkę, no ale na szczęście gdzieś ta piłka wyszła na rzut autowy i teraz bramkarz Strączek rozpoczyna atak zawodników z Mielca. Sitek do boku. Widzi tam Oskara Zawadę, który jest niepilnowany. Oskar Zawada, Tomasiewicz, wyprzedza Tomasiewicz zawodników z Łęcznej, ale rosły obrońca drużyny z Łęcznej wygrywa ten pojedynek. Teraz Boksa świetnie odzyskuje futbolówkę, znowu do boku do Sitka, Sitek do Domańskiego, który chyba pierwszy raz podłącza się do tej akcji ofensywnej. Domański, a Oskar Zawada, gdyby mu zgrał tylko tą piłkę, to już byśmy mieli 1-0 na tablicy wyników na pewno, ale Domański niestety nie mógł oczekiwać podania od Oskara Zawady. Gąska, świetny zawodnik. To jest zawodnik, który chętnie go bym widział jako polskie wzmocnienie składu z Mielca. No, muszę się przyjrzeć temu zawodnikowi, byłoby na pewno miło go sprowadzić. Pamiętam taką karierę w FIFA chyba 20 właśnie Łęczną, gdzie Gąska wiódł prym w drużynie.
W drużynie prowadzonej przez Franka Kole, Manu na spalonym. Oskar Zawada. Kilku zawodników na pewno z Łęcznej byłoby wzmocnieniem drużyny z Mielcami. Tutaj od Lokillo po Gąskę, po Drewniaka. Tutaj rosły obrońca, który zaraz nazwisko sobie przypomnę, gdy tylko będzie ono widniało na tablicy. Gerson, właśnie Gerson też wygląda bardzo fajnie, na razie dobrze się prezentuje. Teraz znowu piłka do Maka, Mak, Domański, Mak, Domański, strzał dystansu Domańskiego, jeszcze dopada do piłki Gostomski i w rękawicach pewne chwyt bramkarza Łęcznej. 29 minuta, piłkarze z Łęcznej ani z Mielca nie mogą albo nie dają rady na razie zmienić obrazu gry, wyniku na tabeli. Teraz gdzieś to Lokillo dostaje tą futbolówkę, no i znowu akcja w drugą stronę, znowu Sitek napędza ten atak Mielczan. Sitek będzie musiał chyba to troszkę spowolnić tą akcję, ale na szczęście Manu pada w pole karne. Mamy 1-0, 34 minuta, w końcu przełamanie z Mielca i oby taki wynik w tej postaci utrzymał się już do końca. 3 punkty ważne są dla drużyny Stali Mielec, żeby wrócić na fotel lidera. Świetny Manu dostał piłkę, to otworzył mu drogę do bramki. No i ruszamy po kolejne zdobycze. Drewniak, Gettinger, Gettinger próbował tutaj odebrać piłkę. Faulowany Tomasiewicz na własnej połowie. Boksal wymieniał piłkę z Żyro. Żyro, no to nie było najlepsze podanie. Gąska teraz ma dużo miejsca. Żyro próbuje naprawić swój błąd. Jeszcze raz, tak jest, udaje mu się wybić na rzut rożny. No i teraz piłkarze w zielonych strojach wznawiają grę od rzutu rożnego. Na szczęście nieudane to zagranie od bramki Strączek. Strączek, Żyro, teraz troszkę pewniejsze to rozpoczęcie gry, ale Gettinger myli się. Nie, na szczęście udaje mu się ponownie tą piłkę odzyskać. Manu, szybki pomocnik pozyskany z Wisły Kraków, oddaje piłkę do Domańskiego, oddaje do Tomasiewicza. Tomasiewicz, Domański wpada w pole karne, no i próbował oddać strzał po nodze chyba Drewniaka, nie, jednak sędzia wskazuje na piątkę, bramkarz będzie wybijał tą futbolówkę. Ruszamy dalej, Kirkun. Gettinger.
Dobrze powstrzymali atak Łęcznej zawodnicy z Mielca. Teraz Manu. Manu, jest Tomasiewicz, czeka, czeka Tomasiewicz z rozpędem, Gerson wpada w Tomasiewicza, nie ma faulu, Oskar Zawada, strzał, no i nad poprzeczką. Czuję, że będzie musiał wejść napastnik za Zawadę, który troszkę jest bardziej mobilniejszy. Zawada nie może się odnaleźć w dzisiejszych zawodach. Traci futbolówkę, niecelne strzały. Manu w centrum uwagi, na pewno Manu może być w centrum uwagi, zdobywa bramkę, jest jednym z jaśniejszych punktów drużyny w tym sezonie. Ciekawe, że w Wiśle Kraków mu nie wyszło, teraz w Płowdiw radzi sobie w bułgarskiej lidze, no może która jest troszkę słabszą ligą, ale jednak dobrze sobie radzi i świetne zawody rozgrywa. Tak jak mówiłem, Zawada zejdzie, Sotirio wejdzie za Zawadę i tutaj Szutowski może albo Radeckiego wpuśćmy za Domańskiego. Manu niech zostanie, Sitek, Sitek, Szczutowski. Ok, na razie tyle zmian. Szczutowski jeszcze może by wszedł, ale na razie zostawimy go na boisku Maka. Aj, dobra, interwencja teraz Strączka, Radecki, Domański. Po to Radecki przyszedł do tego zespołu, żeby wspomóc nas w takich właśnie sytuacjach, kiedy potrzebny jest mocny, zdecydowany piłkarz defensywny. Teraz Manu po prawej stronie. Dziwne jak na Manu, próbuje chyba poczekać na partnerów, jedno kółeczko, drugie. Piłka do Sotirio. No, jeszcze Sotirio chyba się nie rozgrzał, ponieważ to zagranie nie było najlepsze. Boksal, żółta kartka dla zawodnika w białej koszulce. Stal Mielec znowu musi ustawić szyki obronne. Gol, gol, dobrze Manu, Sitek, znowu piłka pod nogami Manu, Manu, Mak, Mak, wychodzi tam z boku Gettinger, Gettinger szuka chyba, Gettinger, myślałem, że będzie szukał Manu podaniem, tak się nie dzieje, jest Mak, Mak, strzał, Gostomski bezproblemowo wyjmuje to ze światła bramki, tą piłkę, no i teraz Gettinger do Manu, Manu, jest Sotirio, minął się z tym podaniem Sotirio, na szczęście dobrze Tomasiewicz tutaj był w pogotowiu, Tomasiewicz, Manu, Manu, czyżby to były jego zawody? Nie, Gostomski nie pozwolił mu na zdobycie drugiej bramki, nie tym razem. Jeszcze kilkanaście minut będzie trwało to spotkanie. Sotirio.
Sotirio czeka, z jeden zwód, drugi, trzeci i był faulowany. Będzie żółta kartka. Tak jest, żółta kartka dla Gersona bodajże. I teraz no, strzał z dystansu. Spróbujmy strzał z dystansu. Ajajaj, nad murem niestety ten strzał nie mógł zaskoczyć Gostomskiego. Teraz piłka przerzucona do Maka. Mak jest Manu, jedno kółko, drugie Manu. Czemu właśnie zwlekał z tym podaniem? Dobrze, Radecki. W końcu Radecki przy piłce. Wymienia podanie z Sitkiem, jest Radecki. Spokojnie, piłka do Manu. Manu, aj, był na spalonym zawodnik z Mielca. Zastanawiam się, czy Szczutowski, czy za Manu może niech wejdzie Kłos. Na szczęście na spalonym Sotirio Manu już nie zdobędzie drugiej bramki. Świetny mecz tego zawodnika, ale Kłos może też pokazać, na co go stać. Teraz Sotirio. Sotirio był bliski podwyższenia wyniku. Niestety tak się nie dzieje. Tomasiewicz. Sitek. Próba kolejnego strzału. Zobaczymy, ile tych strzałów będzie na koniec w statystykach, bo rzeczywiście można powiedzieć, że piłkarze z Mielca obijają troszkę tą bramkę Gostomskiego. Ajajajajajaj, teraz niedobrze. 1-1. Zmarnowali szansę na zwycięstwo piłkarze z Mielca. Błąd obrońców tutaj zostawił boksa, nie poszedł za tą piłką. Strączek bez szans. 90. minuta, Dziwniel jeszcze próbuje Max zaatakować, no ale sędzia nie pozwoli już wdrożyć się planu naprawczego Frankowi Kole. No i niestety mamy remis. Stal Mielec przeważała przez cały mecz i została jednak skarcona. Noszalancia 10 strzałów, więc nie za dużo. No szkoda kolejnych straconych punktów. Kurczę, nie idzie ta kariera w dobrym kierunku. Ale oczywiście nie zawiesza jej i mam nadzieję, że będziecie oglądać tę karierę.
Pamiętam o tobie, tak jest. Wyparło dostanie także szansę Serafin Szota, Grabowski. Nie pamiętam, czy sprawdzałem ich statystyki, ale Grabowski tak, Szota na pewno jestem zainteresowany. Grabowski też byłem zainteresowany Grabowskim. Reszta na razie odstawka. Reszta na razie odstawkę. No i tak jak mówiłem, zapraszam na kolejne spotkania. Szkoda, że Zagłębie nam troszkę ucieka. 43 punkty nie jest najgorzej. 23 mecze za nami. Nie zostało tych meczy do końca dużo. Jest Walczak, Ferreira, Kowalik, 17 lat i Cieślak. No, nie ma jeszcze takiego zawodnika, którym powiedział, wow, bierzemy od razu i jest ok. Na razie bardzo spokojni zawodnicy, których może kiedyś będą z nich piłkarze na miarę pierwszego składu, ale to zobaczymy. Zapraszam na kolejne mecze. Dzisiaj dziękuję, trzymajcie się, cześć.